O, dzwoni do mnie. Halo? Słuchaj, to była najlepsza noc i oczywiście wieczór w moim życiu. Dziękuję. <laughs> Nie dziękuj. Wiesz, że to był mój pomysł. Powiem ci tak, że to wino było wykwintne, a ten czas nasz spędzony to wow, po prostu musimy to kiedyś powtórzyć. Okej? No pewnie, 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 że jestem gotowy na drugi raz i wiesz co, mam taki pomysł. Co powiesz na to, żeby ten drugi raz, powiedzmy dzisiaj, żeby dzisiaj, żeby dzisiaj się znowu spotkać, tym razem z kinem? O, nie masz czasu? Nie, dobra, nie, nie, spokojnie, możemy kiedy indziej, ja tak to dzisiaj, wiesz, poglądam sobie coś na Netflixie, coś na YouTube, wieczorkiem sobie sam poleżę, więc spoko, okej? No okej, pa. Jak nie ty, no to kolejna, no bo przecież... <laughs> Co? Tylko trzysta dwadzieścia pięć e, dziewczyn mam w telefonie, miałem ostatnio pięćset sześćdziesiąt. To dobra. A, no ta. Zer, zerwania. Dobra, dzwonimy teraz do Klaudia. Cześć Klaudia, szybko na temat, masz dzisiaj czas na noc? No i super, no to i umówieni. Podjadę o dwudziestej, ok? No dobra, spoko, spoko. A tak to to jak coś to możemy do restauracji, jakieś wino. Okej, no, no, spoko, spoko. Cześć. O tak. Znowu atakuję. To jest najlepszy czas. To jest mój najlepszy czas. To jest ta najlepsza chwila, żebym sobie po prostu <sighs> żebym po prostu za chwilkę wypił może jakiegoś jednego browarka, a potem się dalej cieszył, muzyki posłuchał, a wieczorem z kolei. Ja mam życie, dobra. Pyk, dzisiaj dwudziesta, Klaudia. Dobra, okej. A zadzwonię do Julki. Możliwe, że jutro będzie miała czas. Cześć Julka. Czemu krzyczysz? No wiem, miałem być, a nie byłem i może jutro. Halo? Halo? I się rozłączyła. Nie, to nie. Czyli jeszcze trzysta dwadzieścia trzy numery. Hmm. Do lasek mega łatwych, które z... spotkają się.
O, tak. Dobra. Czyli jest gites. Git, git, git.